Sami to sobie robimy, moi drodzy. Ile było narzekania, że Diablo Immortal złe, że pay to win, że doi kasę. I co? I jajco. Właśnie wleciały nowe informacje na temat tego, ile Blizzard wyciągnął z kieszeni mobilnych graczy i okazuje się, że zaraz po Pokémon Go jest to najbardziej, a na pewno najszybciej zarabiająca gra mobilna, zostawiając w tyle takie tytuły jak Fire Emblem Heroes czy Fortnite. Zaledwie 8 tygodni potrzebowało Diablo Immortal, żeby dobić do okrągłych 100 milionów dolarów. I teraz serio zastanawia mnie ten fenomen. Ściągnąłem Immortala na premierę, przeszedłem prolog, wbiłem kilka leveli, grało się całkiem przyjemnie. Ale jak zaczęły do mnie dochodzić informacje, jakie mechanizmy do dojenia klientów tam zaimplementowano, od razu straciłem zainteresowanie. I zastanawia mnie, jak oni to osiągnęli. Zupełnie na poważnie, podczas mojej parugodzinnej rozgrywki nie wciągnęło mnie to na tyle, żeby wyprać się z pieniędzy. Ale może nie grałem dość długo, żeby złapać się na te mechanizmy, bo na chwilę obecną widzę dwa scenariusze. Albo ktoś dochodzi do jakiegoś tam poziomu zaangażowania i wtedy gra serwuje mu ułatwienia za początkowo nieduże kwoty, stopniowo je zwiększając. I gracz albo dostaje obuchem w łeb, kiedy chce zejść ze ścieżki premium i jego postęp nagle drastycznie hamuje, albo godzi się płacić haracz tylko po to, żeby nie tracić momentum. A z każdym wydanym dolarem zapętla się coraz bardziej, bo skoro wydał już tyle, to zaprzestanie płacenia teraz sprawiłoby, że wszystkie wydane wcześniej środki poszłyby w pizd. Drugi mechanizm jest prostszy, choć niekoniecznie bardziej etyczny. Domyślam się, że część wygłodniałych fanów Diablo faktycznie postanowiła wysupłać trochę forsy tylko po to, żeby liznąć odrobinę nostalgii i płacąc zwyczajnie podłączają się do tej kroplówki z wątpliwej jakości serotoniną. Zupełnie na poważnie. Nie będę nikogo oceniał, ale jeżeli jesteś płacącym graczem Diablo Immortal, ujawnij się proszę w komentarzach i przedstaw mi swoją perspektywę. Może niesłusznie oceniam ten tytuł, choć szczerze mówiąc ciężko mi na niego patrzeć pozytywnym okiem. Wątpliwe moralnie decyzje i zachowania ciągną się za Blizzardem od dawna, od afer związanych z mobbingiem, przez smrodliwe próby monetyzacji ukochanych IP, po wreszcie lekceważące slogany pokroju <laughs> haha, nie macie smartfonów? To pytanie o smartfonach z kolei mógłby sobie zadać Logitech. Logitech? Logitech. A o co chodzi? Logitech ogłosił partnerstwo z Tencentem na rzecz wprowadzenia na rynek nowego handhelda. Spoko, im nas więcej, tym weselej. Mamy Switcha, mamy całkiem udanego Steam Decka, gdzieś tam daleko za nimi krążą inne projekty pokroju GPD Win czy konsola od Alienware, o której ostatnio trochę ucichło. Niemniej, widać, że rynek ten cieszy się obecnie sporą popularnością, więc czemu nie? Jest szansa znaleźć swoją niszę, tak?
No właśnie, nisza. O samej konsoli obecnie niewiele wiadomo, poza jednym. Ma to być urządzenie do cloud gamingu, czyli grania w chmurze. Jeżeli są tu osoby, które nie wiedzą, na czym to polega, to skrótowo. Urządzenie, które wyświetla ci obraz z rozgrywki, nie jest urządzeniem, które odpowiada za moc obliczeniową potrzebną do gry. To znajduje się, w wypadku takich usług jak Nvidia GeForce Now czy Xbox Cloud Gaming, gdzieś daleko na wewnętrznych serwerach firmy. Innymi słowy, tak długo jak twoje urządzenie ma dobre połączenie z internetem i jest w stanie wyświetlić obraz w wybranej przez ciebie rozdzielczości, tak długo możesz cieszyć się rozgrywką. Jest to bardzo ekologiczne rozwiązanie, bo nie wymaga od konsumenta kupowania nadmiarowych pokładów sprzętu, a do gry może wykorzystać starsze i słabsze komputery, laptopy, tablety czy smartfony. No właśnie, zgoda, nie wiemy jeszcze wiele o konsoli, ale jednego nie rozumiem. Jak zamierza ona konkurować ze zwykłymi smartfonami? Po pierwsze, każdy nowszy telefon ma już całą potrzebną i często drogą technologię do łączenia się z internetem oraz absolutnie wystarczającą moc obliczeniową do wyświetlania obrazów Full HD. Po drugie, ich ekrany, nawet na średnich i niższych półkach, często są wykonane w technologii AMOLED. Mają rozdzielczości Full HD+, odświeżanie na poziomie 90 Hz i wyżej. Nie szukając daleko, taką specyfikację posiada choćby budżetowy Redmi Note 11, którego można spokojnie dostać poniżej 1000 zł za nówkę sztukę. Po trzecie i ostatnie, zarówno Nvidia GeForce Now, jak i Xbox Cloud Gaming posiadają swoje aplikacje do grania na urządzeniach mobilnych, a na rynku są dziesiątki akcesoriów przekształcających smartfon w gamepada z ekranem pośrodku. Zatem dla kogo jest ten produkt? I co i w jakiej cenie będzie musiał zaoferować Logitech, żeby dostarczyć konsumentom produkt nie będący tylko okrojonym smartfonem w skorupie handhelda? Zgaduję, że się jeszcze przekonamy, ale na chwilę obecną wygląda to dla mnie jak zbędny zabieg, który jedyne co wygeneruje to tony e-śmieci. Tony e-śmieci to jest coś, czym powinien martwić się też Intel. Wy już pewnie wiecie, o co chodzi. Oczywiście o nowe, dedykowane karty ARC. Niebiescy od bardzo dawna zbierali się, żeby zaatakować ten rynek i w końcu wypuścili coś, co nie jest tylko laboratoryjnym prototypem. I bardzo im kibicuję, bo duopol Nvidia kontra AMD jest już zwyczajnie nudny. Ale nie wszystko idzie po ich myśli. Zaczęło się dobrze, bo co prawda zaprezentowane karty, jeżeli chodzi o surową wydajność, stoją niżej niż czołówka, to Intel zapowiedział, że zamierza wycenić je adekwatnie, tak żeby były nieco tańsze i nieco mocniejsze niż ich bezpośredni konkurenci. I wszyscy byli bardzo podekscytowani. Ale do czasu.
Gdy karty trafiły do recenzentów oraz na chiński rynek, stało się jasne, że wykorzystanie pakietu oprogramowania stworzonego z myślą o zintegrowanych układach było fatalnym pomysłem. Recenzenci i nieliczni użytkownicy skarżą się na uciążliwe glicze i problemy z kompatybilnością. Doszło do tego, że niektórzy z producentów układów stawiają dalszą współpracę pod wielkim znakiem zapytania, bo po co mają tłuc karty, na które nie znajdą zbytu? Chodzą zatem słuchy, że Intel ponownie zastanawia się nad odpuszczeniem sobie rynku kart graficznych. Byłoby to dla mnie mega dziwne, biorąc pod uwagę, że szacunki donoszą, że zainwestowali w tą gałąź rozwoju już przeszło 500 milionów dolarów. Nikt się chyba też nie spodziewał, że pierwszy rynkowy produkt, który jakby nie patrzeć pod wieloma względami jest prototypowy, okaże się nagłym sprzedażowym hiciorem. Ponadto ARC nie wszystko robi źle. Przykładowo jako pierwszy wspiera sprzętowo kodowanie open source'owym kodekiem AV1 i radzi sobie znakomicie. Podkreślam, chodzi tutaj o kodowanie obrazu, a nie dekodowanie, bo zarówno karty NVIDIA, jak i AMD posiadają te funkcje od dłuższego czasu. Kodując jednak pod AV1 intelowskie karty prezentują zdumiewającą wprost wydajność, produkując mniejsze i lepszej jakości pliki niż te tworzone w oparciu o popularny H.264. Może zatem jest nadzieja. Bardzo bym chciał, żeby niebiescy po pierwszych paru potknięciach nie pogrzebali swojego projektu, bo chciałbym trochę więcej urozmaicenia na rynku i marzy mi się, żeby samemu dostać w ręce niesławny obecnie A380 i sprawdzić, jakby sobie poradził z poprawionymi sterownikami. Ale na chwilę obecną muszę skupić się na innym ważnym zadaniu. To znaczy sprawdzić, jak mam wyjść z tego przeklętego klasztoru w Kingdom Come Deliverance. Panie, daj mi cierpliwość, bo jak dasz mi siłę, to ich wszystkich <clears throat> Zapraszam was serdecznie do odwiedzenia mnie na streamie. A tymczasem trzymajcie się i do zobaczenia za tydzień. Pa, pa!